Turów gra w pierwszej lidze, jest sezon dwa tysiące trzy dwa tysiące cztery. E, najbardziej rozpoznawaną drużyną koszykarską w Polsce wówczas jest Śląsk Wrocław.
Śląsk Wrocław.
I my tu z tego malutkiego Zgorzelca patrzymy z takim uwielbieniem na ten Wrocław i mówimy: Boże, jak chcielibyśmy mieć taką koszykówkę jak w tym Wrocławiu. A w, w, a w Śląsku Wójcik, a w Śląsku Zieliński, a w Śląsku Tomczyk, a w Śląsku e, Kucurin? Kacurin?
Moli Kacurin.
Kacurin był wówczas trenerem. I słuchajcie, jest zima, sezon dwa tysiące trzy dwa tysiące cztery i powstaje pomysł, żeby przyjechał do Zgorzelca na taki oficjalny trening Śląsk-Wrocław. I wszyscy wow, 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 ale będziemy ich podglądać, takie gwiazdy, takie gwiazdy przyjadą do Zgorzelca. I pamiętam, bo to była dość zabawna sytuacja, oni przyjechali takim granatowym autobusem, przyjechał Śląsk-Wrocław, przywiózł zawodników pod halę, zawodnicy wysiedli, e, wszystkie te nazwiska, o których mówiłem, weszli na salę, a my, ja wtedy byłem dziennikarzem, oprócz tego, że speakerem, my za nimi robiliśmy im zdjęcia, e, oni się rozejrzeli, no i, i kazali się wieść. Dobra, to tam zobaczyli halę, że trener zaakceptował, dobra, to możemy tutaj trenować, bo to był ich pierwszy wówczas przyjazd do Zgorzelca. To teraz do hotelu, żeby chłopaki zostawili e, bagaże, żeby się mogli rozgościć, a potem wracamy na halę i trening. No i do tego hotelu, oni się pakują do tego autobusu, jadą te trzysta metrów do hotelu pod Orłem, wysiadają w hotelu pod Orłem, wchodzą i szuru buru, szuru buru, coś się stało, Śląsk Wrocław się pakuje, jedzie do Wrocławia. Kurczę, dlaczego? Przecież my tu wszyscy czekamy, żeby zrobić zdjęcie na treningu Wójcika, żeby zrobić na treningu, kurczę, Domino. Co jest? Oni weszli do, do, do hotelu i po godzinie wyjechali do Wrocławia. Nawet nie po godzinie, nie wiem ile to trwało, no krótko. Co jest? Nie wiem, jaka była oficjalna, oficjalny powód tego, że Śląsk przyjechał do Zgorzelca, pochodził po hali, poszedł do hotelu i wrócił do Wrocławia. Nie odbył się wtedy żaden trening, żaden mecz sparingowy z Turowem. Oficjalna wersja była taka, że w hotelu było za zimno. Że w pokojach powinna być jakaś tam temperatura. Okazało się, że ta temperatura jest kilka stopni niższa, w związku z czym e, no, trener nie mógł narażać zawodników na przeziębienia, na, na, na utratę zdrowia. Zawinęli się, pojechali z powrotem do, do Wrocławia. Dla mnie to było po prostu niepojęte. Byli tu już na, na miejscu, już, już witał się z gąską, prawda? A tu nagle buch, pojechali. Potem gdzieś tam słyszałem jakieś głosy, że to być może nie chodziło o temperaturę, że jak nie wiadomo o co chodzi, to zazwyczaj chodzi o pieniądze, ale tego już nie wiem. Oficjalnie podano nam, że Wrocław wrócił do siebie, bo było za zimno w hotelu. Ale to było, to, to, to było też wydarzenie, które pokazywało, w którym miejscu na mapie koszykarskiej Polski jesteśmy. No, że dla nas ówczesny Śląsk Wrocław to było, to było tak, jakby w tej chwili do, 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 przyjechała Barcelona do, do, na, na stadion przy Łazienkowskiej, kurczę, do Legii, tak?
E, takie to było porównanie. No a potem jak już weszliśmy do... To znowu trochę, trochę skaczę w czasie. Potem jak już weszliśmy do Ekstraklasy, e, była jesień dwa tysiące czwartego roku, bo jedno z pierwszych spotkań, które musieliśmy roz-, ro-, ro-, rozegrać, to był mecz ze Śląskiem Wrocław w hali Orbita, gdzie po prostu rozwaliliśmy system. Wygraliśmy ze Śląskiem Wrocław. Wiecie, co się wtedy działo? Turów Zgorzelec wygrał ze Śląskiem Wrocław. Legia Warszawa wygrała z Barceloną. To się nie dzieje naprawdę. A tak wtedy było, nie? Tak, takie, mm, takie czasy były.